Ajej, jej, jej. Co pieski dostaną? Siad, wszystkie siad, siad. Proszę. Figa. A gdzie pyr Pyrtek? O, spadł. Pyrtek! Chodź szybko, dostaniesz. Chodź. Chodź, chodź. Nie, Pyrtek. Dobra, teraz po kolei. Kolejno odlicz. Kira, Figa, Mary, Figa i Pyrtek. I Pyrtek. Proszę. Pyrtek. No co? Dobra, ostatni. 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 Patrz, jaka tam <laughs> Mary poszła jako pierwsza. Pyrtek, ty też cwaniaczek. Figa. Ma. No. Finish.